Ballada o damie. Była sobie pewna dama, co nie żyła nigdy sama, tylko zawsze to Adama miała, to znów Abrahama. Innych też bywała gama, słowem istna panorama. Miała również owa dama takie stroje jak halama. Tu srebrzyście lśni piżama, tu i ówdzie złota lama. Biustonosze to aż dwama, tudzież futro z psama. A jadała owa dama więcej od hipopotama. Ciągle siedzi i coś szama, aż ją boli ustna jama. Przy czym tyje, cóż za drama, co sekundę o pół grama. Aż nareszcie owa dama, objadając się na chama, rozszerzyła się jak brama, względnie we Włocławku tama. I jak huknie, to nie fama, nie pic, ani nie reklama, aż Honduras i Panama wnet nakryli się nogama. Zadrżał wulkan Fujiyama, a z drużyny Tottenhama, co jechała na Bergama, pozostała mokra plama. Bajka ta morały dwama. Pierwszy, że się obżerama, także czasem aż pękama, jak nieszczęsna owa dama. Morał drugi, joj, o mama, zapomniałam, zapomniałem, ale plama. Wybaczycie? Wybaczama. No to sztama.